Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie, zapraszam Państwa na podcast. To ruszamy. Takie trzy tezy. Nie ma demokracji bez szacunku. Nie ma wspólnoty bez prawa. Nie ma państwa bez urzędu, który się szanuje, nawet wtedy, gdy nie zgadzamy się z jego decyzjami. Bo jeśli zaczniemy nagradzać pogardę, jeśli z pieniędzy podatników będziemy finansować szyderstwo i obelgę, to skończymy w kraju, gdzie słowo prezydent brzmi jak żart, a autorytet jak obelga. I właśnie o tym jest ten odcinek, o dotacji, która pachnie pogardą. Zacznijmy od faktów. Z pieniędzy Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, czyli z naszych podatków, przyznano 57 tysięcy złotych na cykl wydarzeń w Londynie. Oficjalnie promocja polskiej literatury i kultury. Prawda, że to brzmi dumnie? Tylko że pod tym szyldem firmowano książki, które z kulturą mają tyle wspólnego, co obelga z debatą. Tytuły tych dzieł: Debil i Alfons. To nie literacka metafora, to paszkwil. Otwarte znieważenie urzędu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I to za pieniądze publiczne. To już nie jest przypadek. To jest program, projekt ideowy, w którym nienawiść udaje sztukę, a pogarda odwagę intelektualną. To, że ktoś mógł w ogóle pomyśleć, iż Senat powinien taki projekt firmować, pokazuje, jak głęboko rozszczelniła się moralna granica państwa. Bo przecież to nie chodzi o to, kto jest prezydentem. Chodzi o urząd, o symbol, o godność, o ciągłość państwa, które reprezentuje wszystkich, nawet tych, którzy go nie wybrali. Nie tak dawno w mediach społecznościowych pojawił się wpis byłego oficera Ludowego Wojska Polskiego Adama Mazguły. Napisał, by natychmiast wstrzymać zaprzysiężenie Alfonsa i oszusta na prezydenta. Koniec cytatu. I powiem wprost, to już nie jest emocja polityczna. To jest publiczne znieważenie urzędu, które w normalnym, cywilizowanym kraju skutkowałoby jednoznaczną reakcją prawa. Bo państwo, które pozwala pluć na swoje symbole, w końcu utonąć musi we własnym błocie. Ale Mazguła to tylko symptom większej choroby, bo to nie jest jeden człowiek, to jest mentalność, którą kultura rewolucji wprowadziła do debaty. Jeśli nie jesteś mój, jesteś do zniszczenia. Jeśli nie myślisz tak jak ja, tak jak my, trzeba cię ośmieszyć, zredukować, wyrzucić z przestrzeni publicznej.
I jedno trzeba powiedzieć, to nie jest wolność słowa, to przemoc symboliczna w czystej postaci. W demokracji wolno krytykować. Wolno nie zgadzać się z prezydentem, z rządem, z ministrem, z premierem. Ale wolność nie jest anarchią. Wolność słowa nie daje prawa do znieważania, bo tam, gdzie ginie szacunek, ginie zaufanie, a tam, gdzie ginie zaufanie, to na serio, ginie państwo. Krytyka jest zawsze rozmową o faktach. Pogarda jest zawsze atakiem na człowieka. I tu jest granica, której przekroczenie, szczególnie przez ludzi dorosłych, publicystów, artystów, pisarzy, polityków, jest moralnym samobójstwem. Prezydent, jakkolwiek by nie był, jest głową państwa, które ma ciągłość. Gdy go znieważasz, podcinasz gałąź, na której siedzisz jako obywatel. Nie dlatego, że prezydent ma być nietykalny, ale dlatego, że urząd ma być nienaruszalny, bo urząd to symbol Rzeczypospolitej, nie człowieka. Dorośli piszą książki, udzielają wywiadów, występują w mediach. Dzieci patrzą i to, co widzą, staje się ich moralnym alfabetem. Jeśli widzą, że obrażanie prezydenta daje dotacje, że pogarda przynosi rozgłos, to zapamiętują prostą lekcję. Kto głośniej krzyczy, ten ma rację. A potem przychodzi szkoła. Uczeń podnosi rękę i mówi: proszę pani, a dlaczego ja mam szanować nauczyciela, skoro w telewizji można wyzywać na prezydenta? I to jest dramat wychowawczy naszych czasów. Nie lekcje religii, nie reforma podstawy programowej, ale algorytmy, na przykład TikToka. Tylko upadek przykładu dorosłych. Nie ma nic bardziej antypedagogicznego niż dorośli, którzy uczą dzieci, że pogarda to forma wolności. W tym wszystkim mamy jeszcze tło systemowe. Ministerialne projekty, które pod hasłem nowoczesnej edukacji wprowadzają do szkół formatowanie światopoglądowe. O tym mówiłem w innym podcaście. Zamiast wychowywać, kształtują ideologicznie. Minister Nowacka lub Nauer, obie z grona osób, które nigdy nie pracowały w szkole, dziś decydują o tym, jak ma wyglądać wychowanie i edukacja młodego człowieka. To groteska w czystej postaci.
Bo kiedy nauczyciel nie może wyjść z uczniami do teatru, bo nie ma za to płacone, a jednocześnie ministerstwo sprowadza do szkół programy ideologiczne, które mają uczyć nowoczesności, to mamy do czynienia nie z edukacją, tylko z inżynierią społeczną. Dla tych, którzy pamiętają historię, o której mówiłem w podcastach wcześniejszych, to nic nowego. György Lukács, marksista węgierski, wprowadził do szkół tak zwaną edukację seksualną i eliminował religię. Nie dlatego, że interesowały go dzieci, tylko dlatego, że chciał stworzyć nowego człowieka. Dziś mechanizm jest dokładnie ten sam. Zmieniono język, ale cel pozostał identyczny. Wychować pokolenie oderwane od kultury narodowej, wiary i tradycji. Pokolenie, które nie zadaje pytań, tylko po prostu powtarza slogany. Wreszcie dotacja stała się nową formą nagrody moralnej. Nie dla tych, którzy budują, tylko dla tych, którzy szokują. Weźmy przykład Jasia Kapeli, postaci, która stała się symbolem tego zjawiska. Publiczne pieniądze, 5000 złotych miesięcznie ze stypendium artystycznego za twórczość, która w wielu momentach kpi z wartości, wyśmiewa patriotyzm i szydzi z polskiej religijności. Niech pisze, proszę bardzo, wolność słowa, ale dlaczego ja mam za to płacić z podatków? Bo widzisz, w normalnym kraju pieniądz publiczny jest formą uznania, nie prowokacji. To sygnał. Chcemy, byś był wzorem, bo twoje dzieło wnosi coś dobrego. A dziś dotacje stają się narzędziem rewolucji kulturowej, która ma jednego wroga, tożsamość narodową i chrześcijańską. I dlatego z jednej strony masz senackie wsparcie dla obelg, a z drugiej milczenie wobec ataków na wiarę, rodzinę, tradycję. Tak działa ideologiczna selekcja. Nie liczy się jakość, liczy się kierunek. Nie liczy się dzieło, liczy się przekaz. I tu ciekawostka. Nawet ludzie z lewej strony sceny politycznej czują wstyd. Nawet Adrian Zandberg, polityk lewicy, człowiek daleki od moich poglądów, był zszokowany faktem, na co idą pieniądze podatników. Czy naprawdę mamy finansować ludzi, którzy nazywają głowę państwa Alfonsem? To pokazuje, że wrażliwość moralna nie ma barw partyjnych. Są jeszcze ludzie, którzy rozumieją, że pieniądz publiczny musi mieć moralny kierunek, że państwo, które płaci za pogardę, samo sobie wydaje świadectwo i samo siebie upokarza.
Wreszcie chcę powiedzieć coś bardzo osobistego. Ci, którzy piszą te paszkwile, nie mają pojęcia, co czują dzieci, gdy ich ojciec, nigdy nie skazany prawomocnym wyrokiem, jest publicznie oczerniany. Nie mają pojęcia, jak wygląda dzieciństwo w cieniu pomówień. To nie jest debata, to jest okaleczenie psychiczne. Dziecko nie rozumie ironii, nie rozumie kontekstu, nie zna gier politycznych. Dziecko widzi ojca w telewizji, słyszy obelgę i czuje wstyd, który nie należy do niego. To jest właśnie antypedagogika hejtu, ranienie niewinnych w imię rzekomej wolności. A robią to często ludzie, którzy lubią nosić mundur, którzy noszą mundur, którzy powinni, a w zasadzie mają być autorytetem, którzy piszą książki i podpisują się nawet tytułami naukowymi. To jest hańba zawodowa. Nie ma większego upadku niż dorosły, który bije dziecko cudzym językiem hejtu. Dlatego w takich sytuacjach państwo musi reagować, bo nie chodzi o to, by zakneblować debatę. Chodzi o to, by bronić godności urzędu, godności osoby. A wracając do urzędu, tej obrony godności urzędu, bo ona jest dobrem wspólnym naszej ojczyzny. Artykuł 135 Kodeksu Karnego mówi jasno: kto publicznie znieważa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. To nie jest przepis o cenzurze. To jest przepis o szacunku do państwa, bo państwo, które pozwala pluć na siebie, traci sens istnienia. I może właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Wyobraź sobie na chwilę, że ktoś w Niemczech publikuje książkę pod tytułem Alfons, opowieść o prezydencie Republiki Federalnej Niemiec. Albo we Francji, Idiota z Pałacu Elizejskiego. Nie tylko autor straciłby twarz. Cały system dotacyjny zostałby przewrócony do góry nogami, bo państwo cywilizowane nie płaci za plucie na siebie. A u nas? Niektórzy klaszczą, inni milczą, a dzieci patrzą i uczą się, że pogarda to sztuka, że hejter to autorytet. Dotacja, która pachnie pogardą, to nie historia o polityce. To historia o moralnym bankructwie, o tym, jak antykultura przejęła język sztuki, jak państwo finansuje własną destrukcję i jak my, obywatele, milcząc, dajemy na to zgodę.
Nie chodzi o to, kogo kochasz, na kogo głosujesz, kogo słuchasz. Chodzi o to, czy potrafisz powiedzieć nie wolno, bo to już nie jest krytyka, to jest hańba. Bo kiedyś, może już niedługo, nasze dzieci zapytają, dlaczego pozwoliliście, żeby propaganda była dotowana? I właśnie wtedy, jeśli nie będziemy mieli odpowiedzi, znaczy, że już przegraliśmy. Dziękuję i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.